Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj przychodzę do Was z takim zestawem zdrapek, z czego mam trzy sztuki nowej superlinii. No, kolor bardzo ładny, bardzo mi się podoba, uwielbiam i różowy, i fioletowy, także super. Do tego mamy zadyszkę płynne złoto, za dwadzieścia grę o milion, a i jeszcze za pięć, siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. Także kochani, wkład na dzisiejszy odcinek to jest pięć dyszek. No i co, ja sobie może zacznę od superlinii. Jako że to jest nowa zdrapeczka. Premierki nie robiłam, bo chyba średnio mi wychodzą. <laughs> Rzadko mi się coś tam trafia, więc bez sensu. No ale wiecie, no, chciałam sobie zdrapać nowe, także wzięłam. Ale wrzuciłam to w miksik po prostu. Zwłaszcza, że ostatnio drapałam superlinię, same superlinie na odcinku. Jakiś czas temu, bo kończyła się właśnie ta pomarańczowa. No i kupiłam ich całkiem sporo. Także już teraz nie chciałam, wiecie, samych superlinii na odcinek wrzucać. To wrzuciłam w taki miksik. Ok, motyl i piłka, chyba wszystko. To lecimy dalej. Cytryna i klucz. Cytryna i klucz. To tak, tu jest klucz. Tutaj kolejny. O, jest cytryna. Już myślałam, że nie ma. Dobra, chyba wszystko. To teraz korona i ptak. Dobra, tu jest ptak. Tu kolejny. No, ptaki są. O, korona też. Ok, i na samym dole, o, no to jeszcze tylko dzwonek poprosimy. I co dalej? Tęcza i księżyc. Tęcza. Tutaj tęcza. O, cytryna, ale ja ślepa. <laughs> No niestety, takie to życie, no. Ślepota. I tutaj mamy księżyc. Ok, w ogóle dzisiaj taka pogoda masakryczna. Ja nie wiem, raz jest słońce, raz jakiś huragan, śnieżyca, grad. Boże, nie wiem. Lody i słoń. Tragedia teraz w tym kwietniu, no. Już było tak fajnie ciepło, a tu nagle takie coś. Zaskoczyli, no. <laughs> Sakwa i rower. Sakwa i rower. Tu mamy rower. Tutaj i jeszcze na dole. Ok, co dalej? Arbuz i kwiat.
Arbuz i kwiat tutaj. Tu nic. I na dole jeszcze są arbuzy. Ok. To teraz łódź i podkowa. Łódź, podkowa, łódka jest. Tutaj kolejna. No i tyle. To teraz parasol i gwiazda. Gwiazdy są. Tu kolejna. No i bez parasolki. No to teraz moneta i czapka. Czapka. O, rower ominęłam. Brawo ja. Czapka i moneta. No, wszystko. I ostatnie dwa. Słońce i okulary. Hmm, słońce, okulary. No, chyba nic nie dadzą. No, niestety. Poblokowali. Kontrolne różne. Dobra. Pierwsza na rozgrzewkę była, no to teraz siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. No i szukamy siódemki, trzynastki albo dwadzieścia jeden. A mamy tak, czwórkę, trzydzieści dwa, dwa, siedemnaście, dwanaście, no niestety blisko, trzydzieści, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem i czternaście. No niestety, ta zdrapka jakoś nie przynosi mi zbytnio wygranych. Kontrolne różne. No to teraz weźmy sobie, a kolejną superlinię. Teraz z numerkiem dwudziestym ósmym. I zaczynamy księżycem i słońcem. Księżyc i słońce, dobra. Widzę już obydwa. Tu jeszcze. I na dole jeszcze słońce. Dobra. Kolejne dwa. Parasol i leżak. Parasol i leżak. Hmm. O, jest parasol i leżak też. Dobra, i na dole coś jeszcze będzie? No, nie widzę. To teraz rower i ptak. Ok, tu mamy ptaka, tu. Rower też jest. I jeszcze na dole. Ok. Czapka i okulary. Czapka jest. Kolejna. No, okularów nie widzę. To teraz klucz i motyl. Klucz i motyl. Jest klucz. Tu kolejny. I gdzieś motyl. No, nie widać. Gdzieś odfrunął. To teraz serce i sakwa. To tak, jest serce. Tutaj są. I tu jeszcze jedno. Dobra, balony i moneta.
Balony, moneta. Tu jeszcze, o, wysyp balonów, ok. Słoń i korona. Słoń, korona. Tu jeszcze korona. I, i tyle. Ok, to teraz piłka i lody. Piłka i lody. Tu mamy piłki. Tu jeszcze są piłki. No, lodów nie widać. Kwiatek i biedronka. Kwiatek, biedronka. Jest kwiatek, no bez biedronki. I na koniec mamy kości i klapki. To tak, klapki są, kości też. No ale nic nie dają niestety. Tutaj też jest pusto. To weźmy sobie teraz płynne złoto. I mam z numerkiem piętnastym. No i poza liczbami szukamy jeszcze tej sakwy, tego worka, yy, albo sztabki złota, wtedy wygrywamy kwotę razy dwa. Dobra, ale od tego złotka się tak światło odbija dziwnie. Ciekawe, jak to będzie na nagraniu wyglądać, bo jak tak nagrywam, to no tak niewyraźnie trochę to wygląda. Mam nadzieję, że później będzie to ok, w miarę widoczne. No i tak, szukamy siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden oraz trzydzieści pięć. Albo właśnie tych wcześniej wspomnianych symboli. No a mamy oboczka. Tu mamy trzynastkę, trzydzieści trzy, piętnaście, osiem i w drugim rządku mamy tak szesnaście, dwadzieścia dwa, dwa, czterdzieści jeden oraz pięć. Czyli na razie no nic niestety nie trafiamy. No. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Ej, ale po kolei idzie. To teraz czekajcie, dwadzieścia sześć i później nasza dwadzieścia siedem. <laughs> O, trzydzieści dwa niestety, no. I trzydzieści sześć. No i ostatni rządek. O, jest dwadzieścia sześć. sześć, <laughs> dwanaście, lustro, dziewięć i trzydzieści siedem. No niestety. Tyle się namęczyłam. No a zdrapka jest pusta. O, dobra. To teraz weźmy sobie kolejne super linie z numerkiem trzydzieści trzy. I zakończymy dzisiaj odcinek tą grą o milion. Dobra, no to teraz krab i cytryna zaczyna.
Krab i cytryna. Tu są cytryny. I na dole jeszcze jedna. Dobra. Rolki i leżak. Rolki, leżak. Tu mamy leżak. Tutaj rolki. I tu jeszcze leżaczki. Dobra, popcorn i lody. Popcorn, tutaj są obydwa. Tutaj nic. O, chciałam łódź zdrapać, nie wiem czemu. <laughs> Tu mamy jeszcze lody. No i wszystko. Kolejne dwa to wiatrak i dzwon. Wiatrak i dzwon. Hmm. O, jest dzwonek. I tutaj jeszcze dzwonek. Ok, to teraz gwiazda i moneta. Gwiazda, moneta. O, jest jeszcze moneta. Ok, kwiatek i kości. Kwiatek i kości. Tu mamy kwiatki. Tutaj kolejne. No, kości niestety nie widać. Parasolka i diament. Hmm. To tak, jest parasolka. Tu kolejna. No, diamentu nie widać. Słoń i korona. Tu mamy słonia. I tu wszystko. Klucz i ptak. Tu mamy już w pierwszym kafelku. Tu kolejne. I jeszcze na dole mamy klucze. Ok, przedostatnie dwa. Czapka i piłka. O, jest! Super, chociaż jedna się spisała. Tu mamy jeszcze czapki. Tutaj piłki. No i tu jeszcze piłka. Dobra, ostatnie dwa. Łódź i tęcza. Łódź. Hmm, Tutaj jeszcze łódź. Tutaj. No i to wszystko. Dobra, czyli co? Mamy jedną linię. O, tu jeszcze była parasolka. Dobra, no ale tak ogólnie chyba nic więcej nie pominęłam. Także co? Sprawdzamy. Piąteczka. Dobra. Zawsze to coś. Przynajmniej nie będzie zero. O, tak się pocieszmy. No i przejdźmy sobie teraz do gry o milion. Zdrapeczka z numerkiem jedenastym. No i co? Szukam oczywiście tych liczb od góry do dołu. Yy, ewentualnie portfela. Wtedy wygrywamy przypisaną kwotę. Albo korony i mamy od razu siedem dyszek. Tylko tutaj, oj, może troszkę Was oddalę. O, coś takiego. Dobra. Widać całą. No to patrzymy w grze pierwszej wygrywa piętnaście.
A mam... O! <laughs> Kurde, dobrze, że nie zdrapałam kwoty. No piękny start. <laughs> Już pierwsze trafienie od razu. No, no, no. Czyli nie skończymy tylko z tą piątką. To dobrze. <laughs> I tu mamy jeszcze dwadzieścia dziewięć. Ok. W grze drugiej wygrywa czterdzieści dziewięć. A, o Jezu, już myślałam, że będzie czterdzieści dziewięć. <laughs> Ten brzuszek na górze, no. Ok, czternaście, dziewięć, siedem i trzydzieści siedem. Ok, gra trzecia wygrywa czterdzieści pięć. A mamy trójkę, trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa i trzydzieści. Gra czwarta, dwadzieścia sześć. Och, blisko. trzynaście, osiem, trzydzieści jeden i dwadzieścia dwa. I ostatnia gra, wygrywa siedemnastka. A mamy tak, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, szóstka, dziewiętnastka i czterdzieści trzy. Dobra, mamy jedną wygraną w pierwszym, w pierwszej grze na pierwszym miejscu. No to co, sprawdźmy sobie, czy zwrocik, czy coś więcej. Zwrocik. No ale dobre i to. Przynajmniej nie będzie pięć, a dwadzieścia pięć na pomnożenie. I kontrolny tutaj S. Ok. Dobra, to co, podsumowanie będzie szybkie. Z pięćdziesięciu udało się odzyskać dwadzieścia pięć, czyli połóweczkę. E, także co, kochani, taki dzisiaj wynik. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i jakiś miły komentarz. Kto nie subskrybuje kanału, to oczywiście zachęcam, żeby być na bieżąco, bo zbliża się rozdanie. Także już, już bliziutko naprawdę. Już jestem na etapie końcowego projektu tej rzeczy. dwa tysiące subskrypcji też już bardzo y, szybko idzie, już naprawdę mało brakuje. E, no to co? Ja się będę z Wami już żegnać. Trzymajcie kciuki za kolejne odcinki. E, no i co? Życzę Wam pięknego dzionka i wszystkiego dobrego. I widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia. Pa, pa!